Witajcie. Dzisiaj naprawiamy kartę graficzną GTX 1080. Dosyć ciekawa wersja, jedna chyba z najładniejszych kart, muszę Wam powiedzieć. A jest to GTX 1080. O, zobaczcie sobie. Mamy GTX 1080 Gaming, 8-gigowy. Karta już rozkręcana. Nie ma tutaj plomby. Ja tej karty jeszcze nie rozkręcałem. Co się dzieje z tą kartą? Karta uruchamia się, ale niestety nie wyświetla obrazu. Na szybko sprawdziłem i mamy uszkodzoną kość. Zobaczcie sobie, która to właśnie kość. Mamy tutaj właśnie naszego pendrive'a. I teraz tak, zobaczcie, mamy tutaj raport, świeżutki raport i uszkodzona kość A1. Zobaczcie, błędy mamy w tej kości. Reszta kości bez błędów. Więc co teraz zrobimy? Rozbieramy kartę, demontujemy tą pamięć, montujemy nową, testy i miejmy nadzieję, że wszystko będzie grało. Jak widzieliście, uszkodzona kość to jest kość A1. Więc co w tym wypadku robimy? Oczywiście rozkręcamy tą kartę. Trochę zabawy z tą kartą jest, aby ją rozkręcić. No ale damy radę. Jestem tylko ciekawy, czy będę miał aktualnie te kości, bo mam sporo kart 1080, ale niestety właśnie większość z uszkodzonymi pamięciami. Więc ciekawe, czy jakaś kość się znajdzie. Jak nie, to po prostu będzie trzeba kości zamówić. I tyle. Oczywiście może się okazać tak, że to nie pamięć jest uszkodzona, a po prostu rdzeń GPU jest uszkodzony. O, tutaj jak widzieliście nie mieliśmy śrubek, więc ktoś tu był i zobaczymy, co zostawił. Dobra, backplate. Backplate oczywiście metalowy. Tutaj tu również śrubek nie ma. O, karta się ledwo co widzę trzyma. Więc no na pewno ktoś tutaj był. Powiem Wam tak. Pasta świeżutka. Czyli ktoś tutaj wymieniał prawdopodobnie pastę i termopady, bo to nie są oryginalne termopady od tej karty. Dobra, tutaj też wymienione. No tak trochę słabo, powiem Wam. To wygląda. No i co, mamy naszą kartę. I teraz pokażę Wam, która dokładnie kość. Czyli mamy kość A1. Kość A1 to będzie ta kość. Czyli tą kość musimy sobie wymienić. A jest to oczywiście Micron model D9VRL. I chyba będę miał nową kość do tej pamięci. Więc za chwilkę to sobie sprawdzę.
Co dalej zrobimy? Tu nie, karta nie była grzana, z tego co widzę. To jest po prostu chyba... Albo może i była grzana, ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć. Co teraz zrobimy? Oczywiście idziemy na stację BGA. Podgrzejemy sobie tą pamięć, zdemontujemy. Zobaczymy, co kryje się pod tą pamięcią po wyczyszczeniu pól. Być może któreś pole po prostu, któryś pad jest uszkodzony. Dlatego nam sygnalizuje błąd tej pamięci. Karta jest podgrzana. 150-160 stopni z tego co widzę. Termopary zabieramy, świeżutki topnik. I bierzemy się za demontaż naszej uszkodzonej pamięci. Oczywiście użyjemy do tego hota. Temperatura 350-400 i jedziemy z tym. Nadmuch mam ustawiony akurat stówkę. Zdemontowana pamięć. Coś delikatnie to zeszło. Ciekawe, czy ta pamięć już nie była jakoś wcześniej robiona. Stację na razie wyłączamy. Delikatnie ostudzę kartę i idziemy z kartą pod mikroskop. Chciałem dla Was nagrać ujęcia spod mikroskopu, ale powiem Wam szczerze, jakość tamtej kamerki to porażka. Na pewno Wam tego nie pokażę i nie wrzucę tego, więc zobaczcie sobie, jak to wygląda tutaj. Pady wszystkie w porządku, nie ma żadnych padów zerwanych. I co fajnie, znalazłem nową pamięć, więc tą pamięć sobie za chwilkę wlutujemy. Oczywiście świeży topnik, pamięć i testy. Dobra, jedziemy z tym. Termopary zabierzemy. Tutaj trzeba troszeczkę nadmuch zmniejszyć, żeby nam zaraz pamięć nie odfrunęła. Karta ma 150 coś stopni. Dobra, teraz mogę troszeczkę zwiększyć nadmuch. Mamy setkę. Już widzę tutaj po kondensatorach, że cyna się rozpuściła. Jeszcze chwileczkę podtrzymamy.
No i dobra. Mamy to. Studzę oczywiście kartę, założę tą kartę i widzimy się chyba już na testach. Chyba że coś pójdzie nie tak, no to będziemy szukać dalej usterki. Karta jak na razie śmiga, więc faktycznie mieliśmy uszkodzoną jedną kość pamięci. Zobaczcie sobie tutaj, trwa cały czas test. Tak to wszystko wygląda. Zobaczcie sobie specyfikację tej karty. Mamy GDDR5X, Microna, akurat 8 GB, temperaturka 76 stopni. No to nie jest tak najgorzej, jak na tą kartę. Powiem Wam, no, karta dosyć cicha, nie jest aż tak bardzo głośna, delikatnie słychać piszczące cewki, ale z tym to niestety nic nie poradzę. Karta bez problemu przechodzi test pamięci, żadnych problemów jak na razie nie ma. To jest akurat już drugi test, który uruchomiłem. Wcześniej uruchomiłem inny test. Karta pochodziła sporo i nie wywalała żadnych błędów, brak artefaktów i tym podobnych, więc myślę, że no, karta jeszcze jakiś czas podziała. Dobra, widzimy się w takim razie już na podsumowaniu naszej naprawy. Karta już po testach, nie masz z kartą żadnych problemów. Tutaj zobaczcie, uzupełniłem wszystkie śrubki. Akurat miałem taką kartę na części, co prawda wersję 1060 i powiem Wam, chłodzenie GTX 1060, 70 i 80 jest identyczne. Nie zauważyłem żadnych różnic między 1060 a tą kartą. Identyczne chłodzenie, więc chyba pakują je wszędzie. No ale powiem Wam szczerze, no ta karta wygląda ładnie. Jedna z ładniejszych kart, która była na rynku dostępna. Oczywiście już nowej chyba nie można jej kupić. Jedynie używki właśnie. Spytacie się pewnie w komentarzach, czemu nie wymieniam wszystkich pamięci. Tak naprawdę jest to kwestia finansowa. Zobaczcie sobie, ile kosztuje jedna kość pamięci. Mamy tutaj 8 kości. Dodajcie sobie do tego koszty usługi i zobaczycie, ile taka naprawa wyszła. Nowa kość również może paść po tygodniu, dwóch, po miesiącu, po roku. Tak samo jak używana kość. To jest po prostu elektronika, no i to kiedyś na pewno padnie. Jeżeli możecie, subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, co myślicie na temat tej karty. Jeszcze raz przypominam o funkcji wsparcia kanału. Zbieram cały czas na kamerkę do mikroskopu. Jestem już ugadany wstępnie ze znajomym, który ma podesłać mi aparat do mikroskopu. Tylko nie inwestuję w taki aparat typowy do mikroskopu, tylko w zwykły aparat.
Nie pamiętam akurat modelu, to jakiś Sony. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że się uda to wszystko ładnie zgrać. I będziemy mieli wtedy fajną jakość wideo z mikroskopu, bo to, co teraz nagrywałem, no po prostu to jest porażka. Chciałem to Wam wrzucić, ale nie. Jak to zobaczyłem, to stwierdziłem, że nie ma mowy. Takiego wideo Wam nie wpuszczę. Nie ma mowy. Nie, po prostu nie. Więc ta kamerka chyba pójdzie wek. Miejmy nadzieję, że przyjdzie na to miejsce nowa. Tutaj zobaczcie sobie jeszcze raporcik z testów tej karty. Więc jak widzieliście, uszkodzona jedna kość pamięci GDDR5 X Microna. Powiem wam szczerze, miałem już tych kart kilka i praktycznie zazwyczaj, tak, praktycznie zawsze była uszkodzona to pamięć. Raz się zdarzyło, że była wypalona tylko sekcja zasilania od VRAMów. A tak zazwyczaj w tej serii chyba padają pamięci. Dobra, jeszcze raz subskrybujcie kanał i niebawem widzimy się już w następnym filmie. Mam nadzieję, że z naprawy laptopa. Muszę go tylko rozpakować, paczuszkę już mam u siebie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, trzymajcie się. Na razie, hej.